Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Nie wiem, czy pamiętacie, jakiś czas temu zrobiłam filmik z ołówkiem. Pomalowałam ołówek specjalnym lakierem i teraz, kiedy się go pociera, to zmienia kolor. Normalnie wygląda jak czarny, a właściwie taki wiśniowy, ciemnoczerwony, a kiedy go pocieramy, to zmienia kolor na czerwony. No właśnie jest to taki lakier do paznokci, który nie do końca można używać do paznokci. Z tej serii mam jeszcze dwa inne kolory, różowo-biały, czyli taki, który zmienia kolor z różowego na biały, i niebiesko-biały. I w tym filmiku wykorzystam właśnie te dwa inne kolory i zobaczymy, co można pomalować takim lakierem i czy będzie równie ciekawie zmieniać kolory jak właśnie mój ołówek. Jak już mówiłam, niekoniecznie można używać tego do malowania paznokci. Ja tutaj znalazłam sobie takie coś, to jest wisiorek, ale można go otworzyć i w środku włożyć zdjęcie. I postanowiłam pomalować go z jednej i z drugiej strony właśnie tymi lakierami. Zamalować ten obrazek. I takie serduszko, kiedy lakier wyschnie, można na przykład trzymać w rękach w ten sposób i pod wpływem ciepła lakier powinien zmienić kolor. Właśnie na biały, bo tutaj w obydwu przypadkach jest to białe. I teraz maluję z jednej strony na różowo, a z drugiej pomaluję na niebiesko. I tutaj już są dwie warstwy nałożone. Kiedy tylko wyschną, z drugiej strony pomaluję na niebiesko. Ten niebieski jest naprawdę ciekawy, trochę metalizujący, opalizujący. Bardziej podoba mi się nawet niż różowy. Dosyć ciekawy kolor. Można też namalować na tej powierzchni jakiś wzorek, na przykład kropeczki. Zobaczymy, czy to się uda, czy to jest dobry pomysł. I po wyschnięciu pomalowałam drugą stronę właśnie tak, na taki kolor chabrowy, metaliczny niebieski. Ten jest właśnie błyszczący, natomiast różowy wydaje się dosyć matowy. Jest urozmaicony przez te kropeczki niebieskie.
I mam nadzieję, że lakier wysechł. Teraz przeprowadzimy doświadczenie i zobaczymy, czy pod wpływem ciepła, pod wpływem temperatury moich dłoni zmieni kolor. Generalnie nic się nie stało, może będę pocierać. Tak, zdecydowanie pocieranie pomaga, dosyć niestety mocno trzeba pocierać. Tutaj widzimy na samym środku kolor jest dużo jaśniejszy. No i niestety pod wpływem pocierania rzeczywiście kolor się zmienił, ale też rozmazały się kropeczki. Widocznie niewystarczająco długo poczekałam, aż wyschnie lakier. Jeszcze raz. Jednak kropeczki to nie jest do końca dobry pomysł. I powrót do wyjściowego koloru następuje dosyć szybko. Czyli możemy pocierać, rzeczywiście trzeba pocierać dosyć mocno, żeby uzyskać efekt, ale potem ten efekt dosyć szybko znika. Chyba będę musiała jeszcze jedną warstwę różowego nałożyć na ten właśnie rozmazane kropeczki. I tu jest lakier. Wszystkie trzy możliwe warianty. Czarny, czerwony, niebieski, biały oraz różowy, jasno-różowy albo biały. Oczywiście można tym ozdabiać różne rzeczy, niekoniecznie takie serduszko. Wydaje mi się, że te wszystkie rzeczy, które mają styczność z temperaturą, czyli na przykład kubki, to jest dobry pomysł, że nalejemy gorącą herbatę i wtedy zmienia się kolor. Co jeszcze? Może macie jakieś inne pomysły, co można pomalować takim lakierem. Wszystko, co trzymamy w ręku, na przykład ołówek również. W każdym razie mam nadzieję, że mój eksperyment się Wam podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!